Serdecznie witam wszystkich w takim <laughs> pierwszym noworocznym <laughs> odcinku i od razu zima zawitała, piękna aura taka zimowa. Akurat co się zdarzyło wczoraj, pogoda była rano taka typowo wiosna. Był, nie wiem, około 10-11 stopni i w ciągu jednego dnia z wiosny zrobiła się nagle zima, była taka potworna <clears throat> wichura. No i przygnało takie te chmury takie śniegowe, ale wiało fest wczoraj. No ale tak to ładnie, taka, no i przede wszystkim tak ładnie, tak przejrzało się, taki delikatny mróz się utrzymuje. Gołębie, jak widać, no gruchają. Dziś akurat dostały taki produkt na grzyba i Candivet z Centrum Zdrowia Gołębi. No to powiedzmy, że ja to tak daję profilaktyczne. Ja daję też ten propolis, ale nigdy nie wiadomo, te jak badania pokazały, nawet Tomek z Koby, jak robili badania, to karmy już były zagrzybione. Także ja daję powiedzmy na grzyba, o tak od czasu do czasu propolis swoją drogą, a jeszcze dodatkowo dostają na grzyba, ale jak dostają na grzyba, to tam powiedzmy zalecenia są, żeby to dawać do wody. Gołębie tego nie chcą nawet jeść tego, one dostały do jedzenia, ja to daję na karmę, mieszam, daję to na karmę, a mimo wszystko nawet jeść nie chcą tego, jak dostają to na karmę, to nawet za bardzo jeść to tak, tak przypominający trochę, bo to są tam jakieś wyciągi z olejków sosny, wierzby, różne tam jakieś jeszcze tam do olejki, nie wiem, z jakichś takich, nie wiem, takich traw czy bylin, coś takiego. Strasznie to mocno pachnie i gołębie tego pić to w ogóle, ale jeść, no to już siłą rzeczy muszą zjeść, no i już łatwiej jest podać to na karmę, no już tam powiedzmy wyjedzą, lepiej to wyjadają niż piją wodę, no bo one się wstrzymają od picia, jeść muszą zjeść, no tam w karmnikach jeszcze zostało, ale widać, że to tak przegryzają, bo tak, o, bo muszą. A siatka od razu pokażę, <laughs> od razu lepiej widać gołębie, jak jest pomalowane już w całości, wszystko jest pomalowane, to takie ostrzejsze jest światło. Dziś koledzy będą raczej, to taki szybciutki filmik dziś, bo wysyłane są gołębie, wczoraj <laughs> akurat miałem wysyłać, chłopaki tak dzwonili, a czy wysłane, czy tego, no i no nie pykło wczoraj, jak nieraz się udaje, to wczoraj się nie udało. Akurat ta firma, która Z nią współpracuję, tam co ładowarki elektryczne, <laughs> przywieźli mi materiał tutaj i akurat w tym momencie ja chciałem wyjeżdżać, no i powiedzmy, że brakło tych 15 minut, no i wszystko przysłowiowo poszło się czochrać, bo tam miałem też kolegę, który miał tam odbierać te gołębie, bo wiecie, jak z tym brakiem przesyłek to no to jest ciężki temat, ktoś musi to odbierać, bo gołębie zajeżdżają do Lublina i później z Lublina jadą dalej, ale no i jeden z tych kolegów też miał w sobotę przyjedzie tam na targ pod zamek, tam w Lublinie, no i miał sobie odebrać tam, no i ktoś musiał przytrzymać ten jeden dzień te gołębie, nawet w sumie wczoraj to miały być 2 dni, ale no tam 4 miejsca, dziś akurat, no paczki już są, kartony już są przygotowane, za chwilę wam pokażę, jakie te gołębie, niektóre fajne. Co ciekawe, tu <laughs> z Nowym Rokiem był taki jeden kolega, który się w sumie na mnie obraził, a i w sumie trzymało go to, nie wiem, z praktycznie 2 lata, no ale już mu przeszło i dziś mu właśnie wysyłam tam 2 i będzie jeszcze tam dodatkowego gołębia, bo jeszcze nad nim się mocno zastanawiam, kiedyś go pokażę, taki fajny, bardzo fajny gołąb, ale no dzisiaj mu wysyłam tam 2, tak żeby, no powiedzmy z takich gołębi, które no zaraz je pokażę, złapię, pokażę taką fajną samicę doniecką, znaczy po donieckich gołębiach i no i z tych samych gołębi samca takiego, także będzie miał parę, niekoniecznie tego, on miał tam dużo ode mnie gołębi, ale to mu właśnie <laughs> wysyłam, ale to też śmieszne, że tak no nieraz wyszło tak jak wyszło, nieraz w życiu to tak niecelowo sprzedałem, raczej nawet nie sprzedałem, to tak skomplikowana historia, no poszło o gołębia, że niby miał obiecane, a ktoś inny sobie tego gołębia zabrał, no i się tak w sumie na mnie troszeczkę obraził, ale najważniejsze, że mu przeszło, tak, no ale no teraz właśnie przypauzuję. O, a do wody miały cytrynę, a wczoraj miały, co to miały? Nerki i wątroba. Ja tutaj tego Sedachol chyba, albo no Sedacholem, nie, to nie Sedachol, ale coś, jaka ta nazwa, nie Bronchozol, już tych nazw jest tyle, no ale powiedzmy, że osłona nerki, wątroba, zaraz sobie przypomnę, bo tych nazw jest tego razu, w zależności też jaki w sklepie jest tego, jaki jest produkt, ja też za bardzo nie szukam, bo to są podobne produkty.
I chyba nawet robione przez Rumfielda. I no, działanie mają takie, osłona nerki, wątroba, powiedzmy tak, oczyszczająco krew. Ja to tak daję, powiedzmy, raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu. Teraz przy takich, no to dostają takie po prostu takie na osłonę, bo powiedzmy, że ostropest jeszcze na osłonę nerek, wątrobę, no bardziej na wątrobę ostropest. Też mi się udało taki kupić bardzo ładny, także może jutro nakręcę film, to tak samo pokażę, jaki jest tego. Nieraz się uda w takie naprawdę zboże wysokiej jakości kupić. No a nieraz nawet w tych takich sklepach, gdzie jeżdżę te nasienne, to nie są takie jakieś super. Gdzieś nakręcałem ten film i kiedyś już nakręcałem w tym sklepie, a poszedłem kiedyś na magazyn do tego sklepu i mi się odniechciało tam jeździć. Tam myszy, wszystko pocięte te worki, jak zobaczyłem to wszystko, no to już tam więcej nie jeżdżę, no bo tak jak mówię, no sklep jakościowo, ale jeżeli chodzi o przechowywanie, no to już tak nie bardzo. Także taki wielki taki magazyn tam, to jest takie stare budownictwo, te takie jeszcze takie stare magazyny, a już powoli już wypierane przez nowe budownictwo i tam bez przerwy deweloperka tam szaleje i no już coraz mniej w Krakowie jest takich miejsc, takich przedtem takich rzemieślniczych, tego, no to już przedtem jak pamiętam, to co jakiś tego to był rzemieślnik i jakieś takie właśnie sklepy takie jak dawniej były, takie fajne, takie tego. Dziś wszystko to już jest sieciówka, takie już takich tradycyjnych rzeczy to ciężko kupić, takie jak takie sienne rzeczy, to już bardzo, to już są jakieś centrale, już takie wyspecjalizowane sklepy, a przedtem to było powiedzmy gdzieś tam kilka sklepów takich, co właśnie sprzedawało nasiona, także pewnie już nie ma tak, tak jak pewnie wiecie, w większości miast jest w podobny sposób. To, o, para młoda. <laughs> Muszę je rozdzielić, bo z tego nic nie będzie. No, także <clears throat> przypauzuję, pokażę wam, jakie te gołąbki jadą dzisiaj. No i też muszę się pospieszyć, bo żeby nie było przypału tak jak wczoraj. <laughs> Że tam chłopaki czekają, a gołębie zostaną w Krakowie. Tak, także pauza i pokażę, jakie te gołąbki. Niektóre fajne, naprawdę. No i już mamy tutaj w sumie dwie parki, tutaj <clears throat> w dwa miejsca. Tutaj jedna taka, nie wiem, tak w ręku, taka super samica po donieckich gołębiach. No i samiec podobne to w jedno miejsce i tutaj kolega chciał, żeby miał tego, no tutaj ma ta takie w sumie dwa piórka ma białe w ogonie. No i samiczka taka młodziutka. No tak, chciał, żeby nie były spokrewnione, no to właśnie mu tak wybrałem. Akurat tak z tych zostały, ale gołąbki takie przyzwoite.
Tak jak teraz w klatce może się nie układają, ale fajne takie, puchate, takie grube na szyjach. No i taka będzie zdrowiutkie, fajne takie gołąbki. No a przede wszystkim ta samica, ona jakby mi się udało jakby mi się udało ją wyciągnąć, pokazać, ona ślicznie jest zbudowany ten gołąb. Pasuje, żeby ten kolega nie zmarnował, bo no ja bym to zostawił do siebie, ale nie wiem, czy to będzie można, no bo tak jedną ręką to ciężko pokazywać, ale on tak ma no mocno taki nabudk, no ale fajny taki gołąbek. Nie wiem, ja bym tak popuścił ją tutaj, może mi nie ucieknie. Ona fajniutka taka, przecież, no, ale fajny gołąbek jest. Taki ta na szeroki, króciutka, taka fajna samiczka. No, to jest taka pierwsza paczka. I samiec jest podobnych gołębi. I to jest taka, powiedzmy, pierwsza, to takie pierwsza przesyłka taka noworoczna. Jak ktoś tam dzwoni, to później się odzwoni. No, a taka pierwsza para, no to ja mówię, jedna samiczka, ona jeszcze taka młodziutka jest, to do jednego kolegi, no i do drugiego idzie właśnie taka para gołębi. One, powiedzmy, samiec, samica, ale nie, tak nie, że to będą tak załączone, on sobie tam przełączy gołębie, jak tam będzie po prostu chciał. Także te pakuję, pokażę jeszcze następne, no bo tak jak mówię, żebym się po prostu znowu nie rozminął z kierowcą, a nie wiadomo jakie warunki, bo jak leżało śnieg, no i tam Kraków to nieraz niedużo kilometrów, ale ciężko jest przejechać. Ja tam muszę przejechać przez ścisłe centrum, żeby do dworca się tam dostać. Kilometrów niedużo, ale trasa jest bardzo ciężka. Także pauzuję. No i tutaj mamy już 4 następne do kolegi. Jeden taki, te takie bystrzaki fajne. Jeszcze to takie młodziutkie są. Młodziutkie gołąbki, jeszcze nie popierzone. To ostatki, które zostały. Jeden tam trochę mi się nie podoba, no ale powiem tego, no one są poszczepione, wszystko elegancko. Trochę mocną dawkę dostały tej szczepionki te młode gołębie, może tak nieraz mówią, że Pharmavax ta PH to lepiej szczepić pierwszą właśnie szczepionką właśnie PH, a później dopiero mykosalmowirem. No te późne młode tutaj, one już są teraz, no już drugi tydzień są po szczepieniu. No niektóre tak, nie ukrywam, że przygięło te gołębie. Nieraz były źle trafione, jak kiedyś nawet na filmie. A tak to ogólnie tam nie jest tego tutaj takiego samca. No i one się wybarwiają już fajne. Niektóre są, no to jak na początku, no zależy z którego klucza były te gołębie. No tutaj taka fajna też samiczka będzie coś z tego, będzie miał tak pociechę ten Kolega ten trochę taki, ten na brązowej skówce, on taki już go kiedyś tak patrzyłem, no ale już nie ma z czego wybrać. No to najwyżej mi tam coś tam, jeśli by się, no ogólnie no nic mu nie jest, no ale taki kurde troszeczkę, trochę taki przykulony, tak, znaczy może tak przykulony, ale tak się widać, że nawet jak go brałem w ręku, to taki, nie taki bardzo, przez te dni, które te gołębie jak były źle trafione, to one nie dojadały i takie troszeczkę taki, ten mięsień taki słabiutki ma ten gołąb. No ale kolega tam mi powie, no to najważniejsze tego, że pojadą, jeżeli by się coś podziało, to ze mną to tak jak wiecie. No a gołąbki mi się wydaje, ten może ten jedyny jeden jest tego, no ale tak jak mówię, nie ma z czego już, bo mam jeszcze tam dla kilka zostawionych dla kolegów. Mam mu tam właśnie wysłać. I ma się tutaj, mam jeszcze zamówione gołębie takie dla chłopaków Kazimierza Wielka, no i tam oni sobie dobiorą i praktycznie ten rok mamy zamknięty. Powiedzmy rok, no zeszły rok, ale w tym roku. No i jak kiedyś wspominałem, pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Wczoraj jeszcze przed tym nawałnicą to wszystko udało się umyć kratki od razu inaczej. Tutaj jakby przeszedł to takie przybrudzone, a tutaj tak fajnie jest, fajnie czyściutko. No i to jest zaleta właśnie tego rusztu, że bardzo szybko się tutaj raz, dwa kerszerem to umyć, chwilę jak żeby się odmoczyło, a te sobie tak siedzą. I fajnie się to czyści. I no fajne szuflady już wysprzątane. Dzisiaj jeszcze muszę tam zasypać właśnie tym, zasypać lubisanem w środku, no tak, żeby pochłaniało troszeczkę tą wilgoć. A ogólnie było nie, powiedzmy, że nie było źle. No reszta, jak widać, w karmnikach jeszcze zostały, a te tak nie bardzo. Jak mają ten candy wet do środka, tu też mam jednego takiego samca z jednym lentem w środku z tych kawerkotów, a reszta no jedne takie, tego tu jest takie, siedzą tutaj na grzędach. No pogoda jest fajna, także <clears throat> tak króciutko, bo tak jak mówię, żebym czasem znów się nie spóźnił. Także pozdrawiam, tutaj mamy taką samiczkę, tutaj taki czy kolega sobie wybrał, ma jechać tam chyba do Opola Lubelskiego, to jak sobie zobaczy, no tutaj taka na białym ogonie, on taką sobie wybrał na białym ogonie, z tych rdzawych jeszcze nie pierzona samiczka, takich rdzawych, taka samiczkę tutaj i chyba jedną, dwie tutaj samiczki sobie wybrał, nawet nie gdzie one są.
Żółtobokich, nie wiem, może z drugiej strony są te gołębie. Tu jest jedna taka, on to taki niepierzony, no on mówi, że na takich ładnych główkach tego, no powiedzmy, że takie sobie dwie samice są. Nie wiem, gdzie jest ta druga samica, może tam, gdzie te gołębie latają. To ona jest. No i ta jedna sama, no i z białymi piórkami w ogonie. No taki gołąbek to. Poprzerzucałem troszeczkę już tych gołębi, bo mi po prostu się łączą w pary strasznie i się robią problemy, bo no za wcześnie. Za wcześnie na to wszystko mamy styczeń, a tu już nie do opanowania jest sytuacja. Niektóre gołębie jeszcze, no to tak jak te późne młode, to jeszcze nie popierzony. No takie siedzą, a przede wszystkim róż jak jest wymyty. Tak zauważyłem, że jak dostały tego Candy Vet, to takie rozwolnienie <laughs> takiego dostały. To jednak to musi mocno działać ten środek. No ale dostały, no 2 dni dodaję, no nieraz zalecenia są, żeby dawać 3 dni, no ale u mnie dostają w sumie 2 dni i jutro będą miały probiotyk do wody. O, i tak, i w sumie no tak to mniej więcej wygląda sytuacja w gołębniku. Ogólnie przede wszystkim pogoda jest wybitna. Wybitna pogoda. Tutaj jak miałem jeszcze zamiar wczoraj umyć tutaj tą wolierę tutaj z zewnątrz, no bo jest tak kercherem fajnie, bo nic nie trzeba robić, umyć, chwilę zaczekać, żeby to podeschło, no ale <laughs> brakło czasu, no i teraz już węże tam gdzie tego to pozamarzało, została woda, zamarzły mi węże, no i się zrobił kłopot, no bo już nie da rady się nic po prostu zrobić. Także pozdrawiam wszystkich, jak zwykle zapraszam na kolejne filmy, tak jak mówię ja, żeby po prostu znowu nie rozminąć się. Wczoraj mi ta samica wyleciała z tych kirowogradzkich, jako pierwsza drzwi były otwarte i latała. Wiatr był dość mocny, no ale poradziły sobie. Gołębie już przylatują przez to, że są cały czas na wolierach, nawet tych niewypuszczane, ale są bez przerwy tutaj na zewnątrz. Dziś może było gorzej, bo jest śnieg, ale wczoraj jeszcze tak na bezśnieżnej to, no to fajnie się poradziło. Najgorzej to z jaszczębiami, żeby musiałem jej przypilnować, żeby jej czasem coś nie zjadło. No a tak to im słoneczko świeci fajnie, cieplutko. Tutaj od południa, tak jak widać, jak zamknę drzwi, no to jest fajnie widno w gołębniku. Nagrzeje się, nie jest tak niesamowity jak ciepło, ale nagrzewa się i przede wszystkim no, wentylacja, na ile to działa fajnie, wszystko jest sucho. Także jest jak na tą chwilę dobrze.
Nie, tak żeby nie zapeszać, żeby tak jak najdłużej się utrzymywało, także no tak jak mówię, lubisanem wsypię, to jeszcze taki fajny miętowy będzie zapach tutaj, bo ten lubisan to fajny ma taki miętowy zapach. No i troszeczkę tak powiedzmy, że tak osuszy, bo jak siedzą nieraz tam przy siodełkach no to jest tam więcej, nie? Ale tak to ogólnie to bardzo fajna szuflada. Tak jak kiedyś wspominałem, ja to się lubię sam siebie pochwalić, ale rewelacyjny sposób, czyściutko, bezpyłowo. I ja tam nawet chyba nagram taki film, taki właśnie jeżeli chodzi o zdrowie i jedno, i gołębi, i hodowców. No i model tego gołębnika jak był zrobiony, ja bardzo długo nad tym myślałem i sposób taki jak żeby zrobić, no to właśnie no, było mocno myślane i no, ogólnie no, zadowolony jestem z efektu. No i zobaczycie, no, gołębie się fajnie tutaj czują. Przede wszystkim ta przestrzeń, która się zrobiła po otwarciu tych drzwi, tych przesuwnych, powiększamy gołębnik powiedzmy o całą wolierę. Rewelacyjne. No i to ustawienie południowe, słonko bez przerwy świeci, ten ruszt plastikowy, no petarda jest. Ja uważam, że nie ma nic lepszego. Te drewniane, no to o czym w ogóle mowa? To jest drewniane ciężko do utrzymania w czystości, a tutaj ja mówię, no nie wiem ile to ściągnięcie tych kratek zajmuje, nie wiem, 2 minuty, no i umycie powiedzmy koło 15 i macie już czyściutki nowy gołębnik, tak jak widać, nie, że jest czyściutko, fajnie. No i utrzymanie tego szuflady tak jak tego, to raz w miesiącu zasypane lubisanem w środku, żeby tam powiedzmy tam odkaziło się i no pewnie, że przy samych półkach i przy siodełkach jest najwięcej, ale naprawdę rewelacyjnie, fajnie się tego tam z tyłu się obsługuje. Tak jak mówię, no kurzu praktycznie nawet jak nieraz kiedyś sprawdzałem, że to wszystko jest heblowane, ale kurzu na ścianach praktycznie nie ma. No powiedzmy, że bo ktoś powie, że bo za krótko jeszcze, no ale ja na tą chwilę kurzu nie ma. Ta cyrkulacja, wymiana przede wszystkim to w suficie i ja mam tutaj zrobione tak, że nie widać, pod gąsiorem jest wyrzut, ten gąsiorowy gąsior jest podniesiony, tylko, no i naprawdę ta cyrkulacja powietrza i ta wentylacja fajnie działa. Także <clears throat> no i ta możliwość otwierania drzwi, to dopływ świeżego powietrza, petarda. Także nie przedłużam, pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć.